Strategiczne strzały z Przemkiem Gdańskim. Jedno słowo, które najlepiej opisuje dobrego stratega, to?
Jedno słowo. To super trudne. Ktoś, kto potrafi zaangażować innych w strategię.
Czy dobry strateg powinien być bardziej wizjonerem czy pragmatykiem?
Powinien być wizjonerem, ale umiejącym stąpać po ziemi.
Co w strategii ma większe znaczenie? Dobór zespołu czy precyzyjna wizja?
Dobór zespołu jest zawsze kluczowy, ale wizja też jest istotna.
Jedno słowo, które definiuje dobrą strategię?
Klarowność?
Jedna rada dla stratega?
Angażuj ludzi.
Czy strategię powinno się zmieniać w trakcie realizacji?
Można, a często trzeba ją modyfikować.
Czy lepiej działać szybko czy precyzyjnie?
Ja lubię działać szybko, ale bez precyzji może to doprowadzić do katastrofy. Trzeba połączyć.
Czy warto podążać za trendami?
Nie można trendów zignorować, trzeba je obserwować, natomiast nie w każdym przypadku naśladownictwo jest najlepszą ścieżką do rozwoju.
Największy trend w twojej branży dzisiaj to?
Pewnie wszyscy spodziewają się, że powiem A I, a ja jednak powiem zrównoważony rozwój i chciałbym, żebyśmy z tego trendu nie zawrócili.
Czy A I nas zastąpi?
Nie, ale będzie uzupełnieniem i wsparciem tego, co robi człowiek.
Czy odwaga w biznesie popłaca?
Generalnie tak, choć w krótkim okresie może prowadzić do zawirowań, w dłuższym na pewno wyjdziemy na tym dobrze.
Więcej decyzji podejmujesz intuicyjnie czy analitycznie?
It depends, to zależy. Są takie, jak na przykład decyzje rekrutacyjne, gdzie bazuję na swoim doświadczeniu i intuicji, ale decyzje na przykład inwestycyjne czy kredytowe wymagają podejścia analitycznego.